Kurwa?
Do Chicago Bulls.
Find the biohazard container location.
Grzyby.
Ja tam wolę Chicago Boys.
Ja też bym wolał Chicago Boys. Ciekawe, co to jest, kurwa. Aż mnie, kurwa, to zaciekawiło, jak to jest Chicago Boys.
Na pewno coś takiego istnieje.
Chicago Boys pewnie jakiś klub gejowski, kurwa.
To też mi się z tym skojarzyło.
<laughs> Chicago Boys, kurwa.
To jest serwerownia.
Najlepsi boys w mieście.
W drugim budynku, tak gdzieś u was musi być. O.
No, <laughs> zajebiście, Belarus.
To się fajnie spojrzał. Nie wierzę na schody!
Jedź! Dobrze. Kurwa, taka wielka.
10 seconds to go.
Ale tam są, wiecie, gdzie zawsze.
Serwerowy.
Tam gdzie widzicie moją strzałkę, tam są.
5 seconds to go.
Tam gdzie kursorem mam teraz, to tam siedzą.
No.
Ja wychodzę.
Location of biohazard container unknown. Clear to engage.
Zobaczycie, co teraz będzie się działo, kurwa.
Uwaga na okna.
Beda, graj.
Spokojnie. Już idę. Idę rozkurwić.
Jest, jest, jest tam! Skurwysyn.
Dwóch, dwóch!
Czterech.
Oni nas sprawdzali.
Dobra. Tam był ten, chyba Róg i Kapkan. Na pewno Rusek.
O, ale zerwał.
Nie kłam.
Beda, musisz iść ze mną.
Nigdzie nie idę.
Kuźwa.
Ja mam swoje taktyki, patrz teraz. Zaraz dostanę heada.
<laughs> Ale taktyki mi też.
You have found the biohazard container. Proceed to its location.
Ej, czemu dostaję? Kurwa mać!
Mam. Dobra, idę, idę, idę.
Przecież tam jest Beda, tam jest przecież.
Co?
Tam jest przecież Beda.
Gdzie?
Nie, Beda był po drugiej stronie.
Aha, myślałem, że...
Gościu!
Gdzie go masz?
Ja pierdolę! Skurwysyn jebane, kurwa pierdolone, skurwysyn.
Kuźwa.
Ja pierdolę.
Gościu tam leży. Ale gościu leży, Róg. <laughs>
Chodź tu, kurwa.
Asysta w zranieniu, ale gdzie on jest?
No gościu tam w korytarzyku tym małym.
Tu chyba jest ten puls Beda, tutaj w prawym rogu.
No był, bo jak rozwaliłem to okno, to on został za tym. I komórkę rzucił. Jebany.
To ja go będę widział, jak będzie używał tego gówna, nie?
Gdzieś chyba jest na korytarzu.
Bo to jest strasznie głośno, nie podoba mi się to. Czyli na zewnątrz, puls przez on był na zewnątrz, nie wiem gdzie to...
Na dole biega. Puls na dole, pode mną. Uciekł na dół. Kurwa.
No!
Gdzie? Tu kurwa, on biega po tym piętrze.
Dobra, śmieciu. To spadł na dół?
Asysta!
Medyka mam.
Zaskoczył czy nie zaskoczył?
Tu jest jeden gościu. Kurwa! Jebaniec.
Mam tego pulsa.
On jest tym jeden.
Na schodach jest. Oj.
Róg jest obok serwerowni, pół życia. W tym drugim pomieszczeniu.
Kapkan przy mnie.
Op 4 last stop standing.
Brawo.
Asysta.
No i róg był w tym drugim, nie w serwerowni, tylko w tym obok.
Jest tutaj, jest u mnie.
Jest?
No.
O, jest, faktycznie.
Idę. W korytarzyku?
Nie, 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 jest w środku, tam gdzie oznacza.
Nie, nie, jest na punkcie. Na punkcie.
Biegnie do ciebie, Kondi! O.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Brawo, brawo.
O!
Ale Mati, raz cię ocaliłem.
Jest.
Zajebisty ten ratunek.
<laughs>
Zajebisty w chuj. Prawie się zesrałem. Ale powstrzymałem sranie.
Omińmy to, że potem zginąłeś jeszcze raz.
Tradycyjnie pokój z nowami, żeby był z głowy.
Tak, tak.
Beda, co bierzesz? A jak z pokój z to nikt nie bierze tego? Kastla?
Team Deathmatch.
Nie. Kasy jest słaby, nigdy nie bierze. <laughs>
Wezmę go, kurwa.
Nie bierz. Ja nim przegrany tylko 50 godzin.
Świetnie, ja już chciałem zmieniać. <laughs>
Mam tylko przegrany nim 50 godzin życia.
No właśnie, ty najwięcej nie grałeś, nie?
Mhm. Po czym spojrzałem, że tylko ja statystyki nim nabijam i zrezygnowałem.
<laughs>
Na stronie Ubisoftu było tylko, że będę gra nim.
We need to protect the biohazard container. Secure the room.
Co off?
Fuck off.
O!
Beda, te dwa okna to jest podstawa. Bo tutaj głaz tędy bije.
On.
To chyba chciałeś powiedzieć chyba ja, a nie Beda.
O.
Op 4 located the biohazard container.
On nie wie, co chciał powiedzieć.
Bierzcie armor, bierzcie.
Gdzieś tu jeść.
Wziąłem, armor wziąłem.
Jedna osoba jeszcze nie wzięła.
Nie wziąłem, ja nie wziąłem.
Armor wziąłeś armor?
Wziąłem, armor wziąłem.
10 seconds remaining.
<laughs>
Potrzebne jest tam na dole jakieś ta ściana albo coś, czy nie?
Jeszcze jedna ściana by się przydała.
5 seconds left.
Dobra, to idę.
Op 4 drone has located the
Gdzie by się ściana przydała?
Tu nie ma ściany.
biohazard container.
To ja,
Co to jest?
Co to są kurwa za dźwięki?
że przebieg...
<clears throat> Ja też to słyszę, więc nie wiem.
Kogoś telefon!
Ktoś ma kozę w pokoju.
<laughs> Nie, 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 zegarek.
Koza!
Co?
A, on ci lepiej odpowie jak koza, kurwa, zegarek. To jest Massachusetts.
Okej.
Dobra, dwie kamery na zewnątrz poleciały. O kurwa, to oni już są na górze! Schodzę na dół, pierdolę.
Jaki się szło po cichu? <laughs>
Alt.
Rozjebali. Belarus, patrz im tu przez okno.
Cześć.
3.
Powiedzcie mi, czy na drugim budynku na dachu ktoś jest.
Ja tu wejdę, ja tu się położę, wejdę w kamery i zaraz wam powiem, bo tam jedną rozstawiłem.
No ktoś po linie chodzi, jest, jest, jest.
Ej, jest tu, Blackbeard się patrzy. I tu jest termit, oznaczyłem obu. Wysadzać będzie, Mati, będzie wysadzać to okno. Jakby Bamber się koło ciebie coś działo, to mów, bo ja tam jestem obok, nie? Podchodzi,
Skąd strzeli to?
Schody, schody, schody.
jest przy oknie, oznaczam go. Kurwa.
Przejebane.
Blackbird mnie zabił.
Blackberry, ej, Kondi, Kondi, Kondi!
Co jest?
Biegnie tutaj, bar.
Blackbird już przy oknie był naszym. Na lince.
Jest tu, jest tu, jest tu.
Co jak nam plecki zrobi?
To mam przejebane. Jest tu, słyszę go normalnie za ścianą.
To patrz tam, ja patrzę plecki.
Ostatni raz w życiu zostałem na punkcie, kurwa.
Kurwa. To był ten?
No.
Chujowo musimy iść do góry, nie? A nie, to jest tu. Patrzcie na kamery. Te walkiriowskie. Zajebiście.
Op 4 is securing the biohazard container.
Niedobrze. Tędy nawet nie mam co chyba próbować.
One friendly remaining.
O kurwa, nawet nie widziałem skąd. U góry siedzi. Na schodach u góry.
Zajebiście.
Mission failed. Biohazard container was secured by Op 4.
Nie wiem, czy by go sięgła ta bombka, czy nie.
Jak nie chcesz, nie musisz brać termita, nie? Tu na tej mapie idzie bez niego przeżyć.
Nie słuchaj go.
Bo ci się źle doradzić, żebyś nie zdobył dużo punktów.
Chcę cię wyzywać, że nie wziąłeś termita. Gada mi chuj.
Ja pierdolę. <laughs>
O kurwa.
Find the biohazard container location.
Kurwa, ale mi grę laguje.
Chyba ich tu nie będzie. Nie w tym budynku.
Są.
Medarus.
Łódki, łódki.
Good work. The biohazard container has been located.
Kurwa, nic nie mogę wykryć do chuja.
I tu się nie przyda termit.
Tu się przyda.
Po co?
Insertion in 10 seconds.
Son of a bitch.
5 seconds.
Czyli wódki, tak?
Biohazard container located.
Wódki, no.
Proceed to its location.
Ty jesteś Rusek, to powinieneś wiedzieć.
Da, kamrat.
RED scanning.
Sprawdzę teren pod kątem walkiriowych niespodzianek.
Na tych schodach było jedno, nie?
Located a biohazard container.
To rozwali. Okno, okno, okno!
Zajebiście.
Brawo, dada. Uwaga na ten garaż tam, nie?
A dwa.
Bo w tym garażu mogą być.
Biohazard container detected.
Rozwali?
Pod każdą ze ścian macie to banditowskie jajco, a w wejściu jest pułapka kapkana.
Rozwaliliście wszystkie?
Pułapka kapkana!
Widzę. Tylko powiedzcie mi, wszystkie kamery rozwaliliście, nie?
Detected a biohazard container.
Te na zewnątrz.
Już rozwalam.
Ta jedna z tyłu chyba jeszcze została.
RED active.
Wszystko poszło.
Sweeping perimeter.
Czekajcie, ja to rozwalę te drzwi.
Rozwal, bo gość się stamtąd walił.
Biohazard container detected.
Pułapka jeszcze masz, nie?
Wiem, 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 widzę.
Może zrobię coś takiego.
Nie, nie wchodzę na razie. Patrz tam cały czas, bomber.
Drone deployed.
No już teraz Mati mi wszedł, więc...
Myślałem, że to jest kamera, a to...
Ktoś pójdzie piętro wyżej za mną?
No ja głazem mogę iść, ale nie wiem, czy się...
Nie, ty bomber tu zostań.
No.
Ernest niech to wysadzi w cholerę, jeśli będzie mógł w ogóle.
Ernest poszedł, nie wiem gdzie.
Bo tam bandit ma podłożone, a ja sobie pójdę do Kondiego. Gdzie jest Kondi?
Ja sprawdzam jeszcze dronem tylko.
Hostile.
Oj.
Ale tu są podłożone bandity, a my nie mamy Thatchera.
Dobra. Ja tędy właśnie chciałem się pójść, tak jak Beda wchodzisz.
Ej, a ma ktoś granata chociaż?
Ja nie mam nic.
Lol? Tego już nie idzie rozwalić? A szło przecież.
Chcesz Beda, to iść pierwszy, masz tarczę. Niby sprawdzałem to piętro i było spoko.
Jak nie idzie?
O chuj. Nie ma ni granata? Serio? Nic?
Mówi, że było mniej więcej czysto.
No, może tu trapdorem się wjebiemy.
<clears throat> Mówisz? Zgadzasz?
Mhm.
Setting charge.
Wysadzam.
Yuri, strzelają się tu ze mną.
No. Tak?
No.
Kurwa, nie zabiłem go, nie wierzę.
Ja se kucnę.
Bomba!
Nie gram dzisiaj.
No był tu kapkan, zlamiłem, nie zabiłem go. Spróbuję schodami zejść zatem.
Dobra, mam Walkirię tam, co ubiła Matiego.
Kurwa. Mam na bank typka z lewej.
Na punkcie jest jeden. Bo tu przez podłogę widzimy.
Dog jest przy punkcie. I tylko dog.
Nie! Fuks, ja pierdolę.
Jeden pod schodami jest. Jeden pod schodami kampi.
My tu sufit rozwaliliśmy w cholerę.
Op 4 last stop standing. Secure the container.
Jezus!
Ale
Już biegł.
Op 4 eliminated.
to był syf.
<laughs> Ja na początku zwątpiłem, myślałem, że to któryś z was. Nie spodziewałem się, że z góry.
A ja go gdzieś tu kurwa słyszałem, że biega. Ja mówię, gdzie on jest? Patrzę, Kondi jest obok mnie. A nagle Jezus, to już wiedziałem.
<laughs> No Jezus mi się ukazał i...
No. <laughs>
<laughs> Chodźcie wszyscy. Gdzie idziemy?
Dobra.
Za głosem ludu.
Nie wiem, kto był pierwszy, ale...
<laughs> Pewnie Ernest. <laughs>
Lodu, mój lodu. Żem się zabili.
Ernest napisał, że gada, ale on miał na myśli, że
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
gadam w sensie, że z nami, czy że tam.
A, okej. <laughs>
Op 4 drone has found the biohazard container.
Ściany ktoś tu rób.
No, właśnie przebiegłem robić. Słyszałeś, Kondi, co znowu Oria zrobił? Ten obrońca PSG?
Nie?
No kurwa, no wtedy była afera, że on tam wszystkich obrażał w chuj, a teraz policjantów jakiś pobił.
No.
10 seconds.
Pobił?
To musi być naprawdę spoko gościem.
Down to 5 seconds.
O.
Op 4 has located the biohazard container.
Te maty mają ciut inny wygląd, czy mi się zdaje? Takie bardziej chropowate.
Większa teselacja.
No właśnie, to coś. Jedna ściana jeszcze jest potrzebna.
<laughs> Podpatrzyłem taki trik z kamerą.
I jeden armor cały czas.
Cio.
Ja mam jedną ścianę. Gdzie?
Tu, w środku, na punkcie.
Oj.
Jestem.
O, cześć Ernest.
Już.
Activating camera.
Coś jest przy tych drzwiach tu. Do schodki.
Zajebiście. Czekaj jak.
Znowu kładzie.
Dobrze, Mati, patrz tutaj na nich. Jest tam, patrzy głaz, jest termit, nie?
No. Jest ich tu trzech. Znowu kładzie, kładzie. Nie może, bo miód go zabija.
Jest, nie wejdą.
Zajebiście. Coś rozjebali.
Tu u mnie. Z zewnątrz wchodzą.
Głaz jest zaraz w rogu, patrzy coraz na drzwi, a oni będą przy ścianach się.
Kurde. Ten Blackbeard to jest.
Wszedł czy nie?
No, wszedł.
Nie, już nie.
Schody.
Nie wiem, kapałem, że to jest ta taśma.
Kurwa, zniszczył w locie. Nie wierzę.
Wchodzi w głaz. Kurwa.
Skąd?
No głaz wchodzi, głaz wchodzi, o.
Skąd?
Leży.
Ja pierdolę.
O ja.
Kogo tam masz?
O ja.
O chuj!
Mission successful.
<laughs> A ja tam zabiłem Blackbearda, a nie aż?
No właśnie tak chyba. <laughs> Nie wyszło ci i nie zabijesz aż.
Nice hack, kondiash?
Takie THX się włącza, jak grałem w Pacyfika.
<laughs>
<laughs> Oj, tego dzięki, że kupiłeś grę THX. Ale mi zajebiście idzie. <laughs>
Konrad 8-0 i chuj. Pola.
O!
Locate the biohazard container.
O kurwa mać, co?
Play matce.
Good work. The biohazard container has been located.
Ja jebie. Wykryłem wszystkich, oszczędzać drony.
Salta skok.
Ech, Polacy.
10 seconds.
Można tu zjeżdżać, Mateusz?
Nie.
Nie wiem.
5 seconds before insertion.
Chyba. Zakłóca w chuj.
Proceed to the biohazard container and secure it.
<laughs>
<laughs> O, jaki będzie teraz rage, kurwa.
Podjebał teraz, ale teraz to musimy naprawdę wygrać. Także be careful.
Dobra, okna naprzeciwko, z tego co widzę, są ok.
A ładne są.
Nie, całkiem, całkiem.
No. I powiem, że...
Skarpaczewo, dobra.
To są okna Drutex. Zaraz Błaszczykowski z nich wyleci. Spillo.
Dostał, wychylił się i dostał.
Standardowo są tam podłożone te banditowskie prądy.
Biohazard container detected.
Z tego co ja tu widzę.
Wykryto cię.
Wychylał się tam?
Mhm. Dostał, ale nie wiem czy nie.
Detected a biohazard container.
Kuźwa. Kamera gdzieś tu jest.
Gdzie? Gdzie ty chcesz, żebym popatrzył?
Tu, bo ja tu gdzie ja jestem, to gdzieś jest kamera.
A tu jest rozjebane. A chuj. Tu gdzie jesteś jest gdzieś kamera.
RED active. If it runs on battery, I'll see it.
Osłaniaj mnie. Wykryto cię. Kurwa, gdzie ona jest? Nie łapie mi ten skaner.
Nie wiem, Mati, czy oni się będą wychylać, leżą przy tym, patrzą na kamery. Wykryto mnie!
No szukam tej kamery, nie widzę jej.
Tu jest przecież. Tak samo jak my mieliśmy. Tu.
O. Okej, dobra, to zmykam.
Oskar, rozwalić tutaj górę? Ej.
Po co? Nie, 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 to takim nic nie zobaczę.
Nie?
Nie. Jak jest góra rozwalona, to nic nie zobaczę.
Chodź, Ernest, tak jak wtedy weszliśmy górą i rozwalimy podłogę.
Dobra.
O, zróbcie tak.
Ale zajebiste.
My tam widzieliśmy wszystko.
Gościu rzucał bombę?
Tak, rzucił bombę, no.
No zaraz tam przyjdę, ja sobie też wejdę tam górą.
Cały czas próbuję.
Ktoś oberwał chyba.
Ja dotknąłem prądu.
Aj.
3 HP mi zeszło.
Rozwalę tu trapdora.
Dobra.
Kurwa, no nie wiem, ja zawsze wchodzę Mati tędy. <laughs>
Tędy.
No tu właśnie.
No, a trapdora nie zrobili.
Deploying drone.
Dobra, ale coś musimy gdzieś się ruszyć, bo...
Ja robię trapdora.
Jest, Mati, dwóch tu będzie.
Dobra.
Czekaj, ja ich spróbuję wykurzyć. Jest cały czas tu Valkyrie.
Tu siedzi dwóch ziomków.
Celuj tu.
A w szafkach, tu Beda, gdzie jesteś, jest koleś, uwaga!
Dawid, dawaj!
Wiem, wiem. Strzela do mnie.
Zajął się dronem, strzela... Kurwa nie, teraz patrzę tu. Cały czas go oznaczam. Strzela do mnie, w sensie do drona. Minuta.
Kurwa, Mati, musimy gdzieś chodzić.
Ernest, gdzie się strzelasz i z kim?
W pokoiku są tym takim małym przed.
Nie wstawaj, Mati, ja strzelam nad tobą. Dawaj.
Dobra. To jest bomba. Pięknie.
Kurwa, no to jest bomba, nie przejdziemy.
Hostile activity.
No.
Neutralize the threat. Op 4 last operator standing.
Ernest, rozwal, tu mamy gdzieś bombę na ścianie. Patrz do nas.
Kuźwa!
Securing the container.
Jest za wami po lewej jest gościu.
Tu gdzieś jest gościu.
Mam go!
15 seconds.
Dawaj go.
O, zajebiście.
Op 4 eliminated.
A, oj, tu była jebana bomba.
Friendly mission successful.
Nie mogliśmy wejść. No, <laughs>
Ale mi zajebiście poszło.
no Konrad 8-0 i chuj.
<laughs> A Kondi 0, a Mati 04. <laughs>
No musi być równowaga w przyrodzie, tak? Ja jak gram z Konradem, to mi nigdy nie idzie, taka jest ten, serio. Ja gram z nim drużynie, to jest chujnie.
Starali. <laughs> Wyszli w chuj.